Idź spać z przekonaniem, że jutro czeka cię wspaniały, magiczny, piękny i cudowny dzień. Pamiętaj o swoich afirmacjach, ćwiczeniach jogi, wyciszeniu serca. Zadbaj o siebie na przestrzeni komórkowej swojej kobiecej energii. Pamiętaj, że tylko kobieta ma moc wpływania na swoje ciało, umysł, serce i duszę. I nikt nie ma prawa mówić ci, co jest dla ciebie dobre, co powinnaś zrobić w danym momencie, bo tylko ty wiesz, tylko ty czujesz, co jest dla ciebie piękne. Śpij dobrze i słodko, anielico, a ja jutro znowu przyjdę do ciebie z nowymi pomysłami. Pa, kochanie. Pa. <laughs>